Dzień dobry, witam Was na kolejnym naszym spotkaniu o miłości siebie. Wiecie, ja dzisiaj mam bardzo trudny dzień. Wypiłem kolejną kawę, dochodzi 15. Nie mogę zebrać myśli, nie mogę się skupić, kondycja leży. Pewnie też tak macie czasem. Jeszcze kolejną próbę nagrania filmiku popsuł piesek mój, który tutaj biegał, nieraz go słyszycie. Tupta chce być już w kadrze, chce występować w telewizji. Kilka lat temu w takiej sytuacji bym się wściekał na siebie, chodził zafochany, z taką autoagresją, że po prostu nie znoszę siebie w takich sytuacjach. Nie znoszę siebie, kiedy jest trudny dzień. <clears throat> I kilka lat temu wypowiedziałem i przyjąłem słowa, które jako mężczyźnie było mi chyba najtrudniej w życiu wypowiedzieć. Że będę dla siebie w takim czasie delikatny i czuły. Że będę kochał siebie z tym, że czasem nie daję rady. Z tym, że czasem jest taki dzień jak dzisiaj, kiedy człowiek jest rozbity, po prostu jego sprawczość, możliwości są bardzo ograniczone. I zacząłem iść tą drogą, o której wam mówię w filmach, na naszych spotkaniach tutaj. Drogą miłości siebie. Drogą, która jest trudna, bo dzisiejszy odcinek jest poświęcony jednemu z dwóch najtrudniejszych aspektów miłości siebie. Czyli jak kochać siebie ze swoimi ograniczeniami, ze swoją bezradnością w sytuacji i ze swoimi wadami. Przeciwieństwem miłości siebie jest autoagresja, jest napięcie albo udawanie, że jest się doskonałym, że nie ma się żadnych wad. Jestem super, ja nie mam wad. Tylko że ono bardzo często pęka wtedy, kiedy te nasze ukryte wady, te nasze ukryte problemy, do których się sami przed sobą nie przyznajemy, widzimy w innych i reagujemy na nie często ogromną, niezrozumiałą agresją, napięciem. Takie przeniesienie. Kochani, w życiu mamy różne ograniczenia, od nich zaczniemy, które powodują, że mamy problem z miłością siebie. Jednym z elementów tego, że w naszych ograniczeniach trudno nam jest kochać siebie, jest to, że ciągle siebie porównujemy do innych.
Chciałbym tu oddać też hołd teraz i podziękowanie wyrazić dla osób, które w życiu swoim świadectwem, przychodząc do mnie przez lata na rozmowy, czy w różnych spotkaniach, w różnych stanach swoich emocjonalnych, fizycznych, psychicznych, byli dla mnie świadkami, były te osoby dla mnie świadkami tego, że można kochać siebie w różnych sytuacjach i od nich właśnie tego się uczyłem. Choroba fizyczna. Kiedy czujemy ograniczenie fizyczne, które kiedy porównujemy się do innych, jak wygrywają życie, jaki mają potencjał, a my jesteśmy w trudności, kiedy zdrowie fizyczne nam wysiada, jest jednym z bardzo trudnych momentów naszego życia. Powiem wam tak, że nie będę się tu mądrzył. Spotkałem kilka osób dla mnie niesamowicie inspirujących, w tym Kuba Sosnowca, młody chłopak, który nie może sam się poruszać, którego spotkałem kilkakrotnie, który zainspirował mnie niesamowicie życiowo tym, jak jest skupiony na tym, co może wygrać. Nieraz, kiedy i mi jest słabo, kiedy ja nie mam sił, przypomina mi się jego obraz, nasze spotkania, kilka spotkań, które mieliśmy, z jego pasją do życia, z tym, że pomimo swojej sytuacji kończy studia, z całą intelektualną dociekliwością w naszych rozmowach. Jego pytania były niesamowite zawsze. Gdzie nam się wydaje, że choroba fizyczna nas zabije, w sensie psychicznym. Natomiast pytanie, które musimy sobie postawić, to jest to, co ja mogę wygrać w sytuacji, w której jestem. I że mogę siebie kochać pomimo tego, co mnie ogranicza. Pamiętam, jak pracowałem w jednym ze szpitali, takiego starszego pana na wózku, który niesamowicie cierpiał. Wszyscy o tym wiedzieliśmy. Ile razy przychodziłem do pracy zbity jak pies, zmęczony, padnięty, zdegustowany życiem, po spotkaniu z tym człowiekiem wychodziłem z uśmiechem. Potrafił zrobić coś niesamowitego. W sytuacji, w której jest, i to nie było tylko moje doświadczenie, ale ludzi, którzy byli, całego personelu, który się z nim spotykał. Potrafił wnieść promień nadziei, promień miłości i widział <clears throat> swoją misję w tym, co może wygrać. Niesamowicie człowiek pogodzony z rzeczywistością swojej sytuacji, niesamowicie cierpiący, który nie był skoncentrowany na tym, co negatywne, Ale patrzył na to, co w tej sytuacji, na tej sali szpitalnej może wygrać. Ja mam dużo lepszą kondycję od niego, od tych chorych, których spotkałem, a czasem im nie dorastam. Nie dorastam do nich, bo jakaś drobna niedogodność, jakaś drobna bezradność w moim życiu powoduje, że ja się w sobie zamykam i chętnie bym wszystkich zagryzł dookoła, zamiast patrzeć na to, co jest do wygrania, zamiast pokochać siebie. I właśnie od kiedy zacząłem, pozwoliłem sobie na to, co jest takie trudne, na czułość i delikatność w sytuacjach, kiedy jestem w złej kondycji, czułość i delikatność wobec siebie, zacząłem obniżać napięcie, które jest we mnie i zacząłem coraz więcej pomimo tych sytuacji wygrywać. I daje mi to niesamowitą satysfakcję. A przede wszystkim nie jestem jak tykająca bomba, która co chwila wybucha. Zacząłem kochać siebie z tym, że mogę nie być doskonały. Bo jest to najtrudniejsze, bo cały świat oczekuje od nas tej doskonałości. I mówi, że wszystko, co jest nie teges, to jest podłe i ty jesteś podły. Nie. Moje stany, które ja przeżywam, moje stany chorobowe, moje stany zmęczenia, nie wiem, wpływu biometru na mnie, przeróżnych sytuacji, są jednym z elementów tego, kim jestem. A jestem dużo szerszą całością. Kolejna grupa osób, którym chciałbym podziękować i które są dla mnie świadkiem tego, że można siebie kochać, to są osoby, które przez lata miałem taką przyjemność, zaszczyt swoisty, wiecie, towarzyszyć. To są osoby z chorobami psychicznymi. Gdzie ten poziom bezradności, kiedy przychodzi często nawrót choroby, jest ogromny, jest niewyobrażalny. Część tych osób chciała, zaszczyciła mnie tym, żebym pomógł im w życiu duchowym, prowadzić ich duchowo. I powiem wam, że do tej pory jestem zawstydzony, kiedy myślę o nich, jakimi są tytanami życia. Jak bardzo potrafią wygrywać i widzieć dobro, które jest dookoła nich, a nie być skoncentrowanym tylko na jednym, na problemie choroby. Powiem, że to było genialne, kiedy szliśmy razem, towarzyszyłem im w odkrywaniu miłości do siebie.
W tym, żeby pokochać siebie i zrozumieć, że jednym z elementów konstytuujących mnie, jednym z elementów jest moja choroba, że wiele rzeczy mogę wygrać. Wiecie, ja znam ludzi, którzy pomimo chorób są genialnymi matkami, ojcami, młodych ludzi, którzy kończą studia. To jest fenomenalne. Ludzi, którzy potrafią kochać, być miłością, którzy angażują się społecznie, bo pokochali siebie. Pokochali siebie pomimo choroby. Znaleźli tą miłość w Bogu, gdzie zobaczyli i wyszli z takiego standardowego myślenia, wiecie, że Bóg zsyła na nas choroby. O tym się kiedyś zajmiemy. Nie myślcie tak, was dzisiaj tylko proszę, nie? O tym kiedyś pogadamy. Ale że Bóg nas kocha takim, jakim jesteśmy, z całą naszą życiową bezradnością. Nie wiem, kiedy mnie słuchasz dzisiaj, gdzie jest twoja <clears throat> bezradność, twoje ograniczenia, bo każdy z nas ma inne. Niektórzy przez większość życia idą super, nieraz mają takie momenty, takie, ale w miłości siebie chodzi o to, żeby pokochać siebie z tym, co nas ogranicza. Zobaczyć, że nie musisz być doskonały, nie musisz być supermanem, że nasza kondycja to jest rzeczywistość, w której możemy coś wygrać, możemy siebie kochać, albo możemy mieć do wszystkich zawsze pretensje i do siebie samych, że nie jesteśmy tacy jak inni. Tylko po co? Tylko po co? Mnóstwo ludzi dzisiaj ma świetną kondycję, a ja jestem przyklapnięty. Ale kocham siebie. Kocham siebie. Chcę swojego dobra i chcę ten czas gorszego samopoczucia wykorzystać optymalnie. Przez to, że zoptymalizuję sobie dzisiaj obowiązki, tak żebym mógł je zrobić, że będę dla siebie łaskawy w tym, że nie będę miał pretensji, że nie jestem tak sprawny jak zwykle, bo kolejna kawa nie pomogła. Widzicie, my często boimy się też naszych wad. To trzecia sprawa, o której tutaj dzisiaj powiemy. Ja jestem człowiekiem, który ma mnóstwo wad. Nie jestem doskonały, to wam powiem. Pamiętam, jak z najlepszym teamem mojego życia, który był moją rodziną, Przyjaciele Jezusa, ORG, robiliśmy wiele wspólnych akcji i kiedy rozrypali zupełnie moje poczucie doskonałości, bo w pewnym momencie powiedzieli: słuchaj, tu zawalasz, tu jesteś tyranem, tu jesteś chłopie normalnie nie do wytrzymania. Cieszyłem się i byłem dumny z tego, że mam tak wspaniałych ludzi i mamy taką relację, że potrafią mi powiedzieć jasno, co we mnie nie gra. Wiecie, czasem reagowałem na to jak na strzał w pysk, to wam powiem szczerze.
Jak ktoś mi wytknął mój błąd, moją postawę, czasem chciałem się schować w szafie i nie wychodzić, bo wszystkich krzywdzę, co ja będę robił w takim razie. Ale zrozumiałem, że to nie jest dobra droga. Zrozumiałem, że to lustro mojej rodziny, którą byli przyjaciele Jezusa, jest być może jedyną okazją w życiu, gdzie mogę zobaczyć siebie w prawdzie. Tak jak w rodzinie, wiecie, bo w rodzinie jak jesteśmy, to no, druga osoba, nasi bliscy są lustrem, gdzie zobaczymy wszystkie swoje niedoskonałości. Najchętniej byśmy czasem roztrzaskali to lustro, <laughs> prawda? Tylko co nam to da? Trzeba pokochać siebie z tym, że jestem kochany. Kocham siebie i Bóg mnie kocha, naprawdę Bóg nas kocha. Nie za to, że jesteśmy doskonali, tylko za to, że jesteśmy. I trzeba pokochać siebie takimi, jakimi jesteśmy. Wiele osób mówi o walce z wadami, wziąć szabelkę i się napitać, nie? Ja nie lubię tej drogi, bo ona powoduje agresję i skoncentrowanie na jednej rzeczywistości. Wiecie, ja moje wady wziąłem i przytuliłem. Wziąłem je, przytuliłem i zacząłem je oswajać, żeby się ich nie bać. I nie bać tego, że jak zobaczą je inni, to uciekną, albo ja ucieknę ze strachu, że nie jestem taki ładny, jak chciałem. Wiecie, i zacząłem powoli szukać zrozumienia, skąd się biorą te wady, co mogę zrobić, żeby je zmienić. Bo często takie powierzchowne próby walki z wadami kończą się tylko frustracją. Wiem po sobie, bo przez lata próbowałem. Trzeba dużo ciepła i zrozumienia tego, co jest w nas. To jest właśnie miłość. I to tak ja się nieraz śmieję, porównuję do takiego wystraszonego pieska, którego bito cały czas i chce się go oswoić. To nie jest łatwe, to jest proces. Mamy w sobie wiele słabości, wiele wad, wiele problemów, które wynikają z tego, że życie tak, a nie inaczej nas ukształtowało, albo genetyka wpłynęła, albo sytuacje życiowe. I tego się nie da zatłuc baseballem. To trzeba oswoić. To trzeba zrozumieć i poszukać rozwiązania. I to jest właśnie miłość siebie. To, że nie muszę być dzisiaj doskonały i nie zmienię w ciągu tygodnia całego siebie. Hurra, optymizm, nie, wiesz, tutaj coś zrobimy, magiczna pałeczka, pędź, już będziesz doskonały, nie? To tak nie działa. Miłość siebie oznacza wejście w kochanie siebie i oswajanie siebie w różnych aspektach w perspektywie długiej pracy nad sobą.
I dzisiaj was do tego zapraszam, żebyśmy sobie uświadomili naprawdę i stanęli w prawdzie przed Bogiem i powiedzieli Mu: Panie Boże, oddaję Ci moje ograniczenia, oddaję Ci to wszystko, co we mnie jest słabe, oddaję Ci moje wady i chcę ich się tego nie bać. Chcę pokochać siebie takiego, jakim teraz jestem. Chcę przestać udawać, że jestem doskonały. Chcę przestać nakładać makijaż, żeby pozasłaniać wszystko. Bo to i tak wylezie. Ale Panie Boże, spraw, żebym zrozumiał to wszystko, co mnie kształtuje i kochał siebie takim, jakim dzisiaj jestem. Żebym miał odwagę stanąć w prawdzie o sobie i zobaczyć to dobro, które jest przede mną do wygrania, do zrealizowania. To, że mogę przekroczyć wiele spraw pomimo ograniczeń choroby, ograniczeń życiowych. Bóg naprawdę chce, żebyśmy tego doświadczali. Wiecie, jestem w sytuacji, kiedy wspomniałem o tym w poprzednim filmiku, jestem w sytuacji życiowej bezradności. Mianowicie moja praca się sypła z powodu COVID. Nic nie wskazuje na to, że odpali. Szukam pracy takiej, żebym mógł zarobić na moje utrzymanie i mojego pieska. I słuchajcie, i żebym miał czas i siły do tego, żeby prowadzić oktagon, spotykać się z ludźmi, którzy chcą przyjechać, porozmawiać indywidualnie. I kilka miesięcy stoję, wiecie, w pustce. Wiele razy naprawdę ludzie, których znam i nie znam, jak wam mówiłem, doświadczyłem opatrzności Bożej, pomogli mi. Ale co miesiąc staję w tej sytuacji, że idą kolejne rachunki. Wiecie, ten miesiąc między rachunkami jakoś strasznie szybko przebiega. Nie wiem, czy też macie to doświadczenie. I zaczynam tutaj czuć taki skurcz, nie? Zaczynam czuć taki skurcz, że jest niepewność, że nie czuję takiej siły sprawczości, że nie wiem, w ciągu tygodnia znalazłem pracę, hura, aleluja, do przodu, nie? Nic nie ma, nie? I mogę się na siebie wkurzać. I mogę sobie dzisiaj dokopać, że w tej sytuacji, w której teraz jestem, jestem bezradny. Że przecież nie jesteś prawdziwym mężczyzną, bo sobie tak jakoś nie radzisz tutaj i tak dalej, nie? Tylko co by mi to dało? Co tobie by to dało w takiej sytuacji? No właśnie nic.
Dlatego warto siebie przytulić w tej sytuacji bezradności. Przytulić w tych sytuacjach, w których sobie nie radzimy. Bo w ten sposób ten czas naprawdę wygramy i będzie wzrastała w nas wewnętrzna siła do tego, żeby kiedy przyjdzie nowe, żeby ją mieć, a nie będziemy wykończeni ciągłym znęcaniem się nad sobą samym. Dlatego zapraszam Was dzisiaj do tej modlitwy, żebyśmy pokochali siebie, pomimo wszystkiego, co nas ogranicza, pomimo naszej bezradności i pomimo naszych wad. Byśmy tak głęboko siebie pokonali, byśmy zamiast koncentrować się na tym, wygrywali całe nasze życie, kochając siebie.